Siema widzowie, z tej strony P C D Driver, a dzisiaj film z tego, bo dodali nową paczkę na truckerze za prezenty do Sławina, ale zobaczycie, no i też zachęcam was sobie i lajku, ale jest zmuszam i wiesz, zachęcam was też do łączenia do, na Discorda, no. Jedziemy, to jest lampę sławną. Zostały dwa dni, a zobaczymy za ile prezentów. Oj, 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 dobra, mamy Słowino event za osiem prezentów, a nie pokazuje ile P L N-ów. Więc zabieramy, jedziemy i zobaczymy, jak się prezentuje przyczepa. W sumie. Klawisz B. No i sprawdzamy. Tutaj, no, mamy, no nie wiem jakby to określić, ale jest fajne zimowe. No takie jakby zrobione na szybko. Tak, kopis wklej, tylko się tam y, trochę y, porobiło, tam trochę pomieszało, wiecie, wiecie, tam trochę skrypty, zmienili kolor tych emotek i dodali. No i zobaczymy, e, ile P L N-ów dostaniemy. I naprawdę to przyjemnie się jeździ. No to jest taka fajna opcja według mnie. Tylko że osiem prezentów w takim tempie to nie wiem, czy jest w sumie dobre, ale chociaż plus, że nie trzeba znowu ze spawna jechać na przykład z Darłowa do Słowina, a od razu no nie macie do dwóch miejsc, nie musicie stawać jakby. Tylko bierzecie tira i to wszystko. Se włączę biegi. W sumie. Dobra, będzie tu fotoradar, więc zwalniamy. A, no i polecam, nie skracajcie sobie. Nie, zrób, nie róbcie skrótów tirami, no bo się wywalicie. Błagam was. Nawet na eventach. No. Dobra, może wam trochę podgłośnie, no bo jest naprawdę jak cicho jak nic. Bo nic nie idzie. No nie mam laptopa, mam laptopa w sumie bardzo przyciszonego, podgłośnie, no i patrzymy, no naprawdę fajnie. No i dobra, no i sto dwadzieścia osiem na tym czwartym biegu, ojej, oj. Oj, nie wiem jak teraz wyjechać. Oj, mamy problem, mamy problem. Serio, ogromny. O dobra, teraz jedzie, teraz jedzie sam. Dobra.
No i teraz zakręcamy, no i jedziemy, no. Trasa chyba nie jest jakaś długa. Według mnie no trzynaście kilometrów to nie jest dużo na Polish Car Driving. Mimo że są te szybkie pojazdy, a nie jak kiedyś tam. Jakieś tam, może je był jeden Dodge. Jakieś tam maluchy ciągle jeździły długości jak Ferrari w sumie. Takie określenie mogłoby być. Dobra. Tylko że taki minus, że może być przejazd zamknięty, a prawdopodobnie, że to mnie na prywatnym serwerze to jest jeszcze większe. Nie wiem, no gdzieś się jedzie koło czterech minut. Ale nie wiem, jak to teraz będzie na lodzie. Zobaczymy. Ale no teraz to może cztery i pół minuty. Tymi innymi ciężarówkami to wyjdzie wam może no sześć. sześć minut może. Tymi słabszymi. Ale i tak się chyba opłaca. Mimo że zostały dwa dni. Tylko. O, no i, na, no i zobaczymy gdzie. Dobra. Tym razem się udało nie wpaść do lodu. A nie wiem, jak będzie kolejnym razem. Przecież przyczepą też to jest tak. Jak jest bez tego. No i uwaga. No i dostarczyliśmy prezenty. Tak. Ale... Ale to nie jest... No, ale to bez, żadnych, bez żadnych pelenów. A jeszcze tutaj jakbyśmy mogli, to klikniemy modyfikację do tego. A to się nie da, dobra widzowie, to było eh, ode mnie na tyle, więc siema do kolejnego odcinka.